Chociaż ostatnio dawno nic nie znalazłem. Za to sam zgubiłem swój parasol. Ale już się znalazł. Jedna z pań kierowczyń, pań kierownic, kierowniczek znalazła mi mój parasol gdzieś w jednym z autobusów, prawdopodobnie w trzysta pięćdziesiąt osiem, jak dobrze pamiętam. O, a tutaj chyba jakiś wyciek jest. Chyba płyn chłodzący cieknie. Albo, by, albo ciekł. Czyli tak jak u nas. Jakiś elastyczny przewód. O! Perfumki były. Perfumki były, ale się skończyły. Nie ma nic poza śmieciami, które gdzieś tam wtykają ludzie w, w między fotele. No nic.